10 dni zajęło sześciu śmiałkom przepłynięcie kajakami ponad 500 kilometrów. Wypłynęli z Leśnej na Dolnym Śląsku, wyprawę zakończyli nad samym morzem. Wszystko w szczytnym celu.
Pierwsze dni to było hartowanie organizmu. Także przez 3-4 dni pierwsze piekły mięśnie barki. W ogóle na drugi dzień, wbrew pozorom, mieliśmy zakwasy na łydkach, pomimo że nogami się nie wiosłuje.
W brawurowy sposób do grupy dołączył Cezary Seńkowski.
Link zobaczyłem o 6 rano, pomyślałem 15 minut, mówię nie, ja muszę popłynąć. No i powiedzmy, że z nóżki na nóżkę przebierałem, żeby doczekać do wpół do dziewiątej i zadzwonić do kolegów, czy w ogóle będą chcieli mnie zabrać. No i się udało.
Pan Cezary szybko zaskarbił sobie sympatię i podziw grupy. Kryzys dosięgnął uczestników wyprawy po piątym dniu.
Horyzontalnie te drzewa było widać, a po 4 godzinach okazało się, że one się w ogóle nie zbliżają, nie? I to mnie tak jakoś dołowało.
To były takie emocje, jak już wypłynęliśmy na te fale, jak wypłynęliśmy z tego portu na fale, to już były takie fale, to już były takie emocje. Cudownie to było, to było wspaniałe uczucie.
Podczas wyprawy znaleźli piłkę, która ma zostać zlicytowana na rzecz podopiecznych mojej fundacji.
Chyba o Hanie wszyscy się najbardziej martwili. Cały czas nie pytają, czy ktoś tam gdzieś z tyłu został, czy coś, tylko czy jest Hania. Tak, Hania płynie dalej z nami. <laughs>
Celem wyprawy było wsparcie zbiórki pieniędzy dla drużyny piłkarskiej dzieci z karkonoskich domów dziecka. Udało się zebrać połowę z potrzebnych 30 tysięcy złotych.
To pozwoli nam na komfortowe i sprawne przeprowadzenie naprawdę porządnego obozu sportowego dla dzieci. Jeśli ferie zimowe nie będą pasowały, to będzie to przyszły sezon wakacyjny na pewno.
Do drużyny należy 40 dzieci w wieku od 7 do 18 lat. Ostro trenują do Mistrzostw Świata dzieci z domów dziecka, które co roku odbywają się w Warszawie. Śmiałkowie już planują kolejną wyprawę.
Tutaj już robota została wykonana, nie? Więc teraz czas popracować nad nogami. I plan jest taki, żeby wybrać się rowerami do Amsterdamu.
Oczywiście będzie ona także charytatywna.